Witajcie na kanale Analiza Polityczna. Dziś witam Was widokiem mapy Polski i Białorusi. Nie bez powodu. Porozmawiamy sobie o służbie polskich monitorów rzecznych w Związku Radzieckim. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim wspierającym kanał Analiza Polityczna. Dzięki Waszemu wsparciu mogę realizować dla Was programy, filmy, relacje oraz oczywiście raporty z Ukrainy. Dzięki temu wsparciu mogę dzielić się z Wami moją wiedzą, analizą i przemyśleniami oraz później rozmawiać z Wami w komentarzach pod filmami. Szczególne podziękowania dla analityków kanału Marcin Lover, Paweł Foszner i Tomasz Nowak. Ten temat historyczny wybrałem z takich powodów, że szukałem czegoś właśnie takiego, powiedzmy, lekkiego, niepolitycznego, za bardzo nieabsorbującego właśnie na dzisiejszy dzień. Temat jest troszeczkę zapomniany. Mało ludzi sobie na obecne czasy zdaje sprawę, że kiedyś istniało w ogóle coś takiego jak flotylla rzeczna, że marynarka wojenna posiadała okręty, które nie pływały po Morzu Bałtyckim, ale pływały po rzekach i jeziorach. Tak było do rozpoczęcia II wojny światowej i jeszcze w początkowej jej fazie Związek Radziecki tych zresztą okrętów, okręcików, jakbyśmy je nazwali, używał właściwie przez całą II wojnę światową. Okręciki to dobre słowo, dlatego że jak sobie byśmy spojrzeli na wielkość tych jednostek, to są to takie miniaturki okrętów troszkę z początku XX wieku. One nie przypominają swoim kształtem, wyglądem niszczycieli, które służyły w naszej marynarce wojennej. Bardziej przypominają, można powiedzieć, pierwsze wynalazki z końca XIX wieku. Już w czasie wojny na wschodzie, w latach 1919-1920, stało się jasne, że rozległe tereny wschodnie kresy, jak wtedy mówiono, poprzecinane różnymi rzekami, są dogodnym terenem do używania właśnie tego typu jednostek na rzekach. Różnego typu połączenia rzek, porty, które tam istniały, bo w tamtym czasie transport rzeczny był bardzo rozpowszechniony, nie to co teraz, no, były ważnym elementem do zagospodarowania. Odradzająca się Rzeczpospolita, która miała wąski dostęp do Morza Bałtyckiego, od razu postanowiła także, że państwo polskie będzie miało marynarkę wojenną. Od razu myślano o budowie portu handlowego z prawdziwego zdarzenia, stąd zresztą powstała Gdynia, dlatego że właściwie nie mieliśmy portu, mogliśmy tylko korzystać z Gdańska, który nie był nasz. Ale dzisiaj nie będziemy rozmawiać o szalonych Planach rozbudowy polskiej marynarki wojennej, która opiewały na budowę pancerników, nawet i krążowników, ale porozmawiamy sobie właśnie o tych małych jednostkach, bo w przeciwieństwie właśnie do tych planów budowy czy też zakupu pancerników, krążowników, dziesiątków innych okrętów, to właśnie plany budowy monitorów rzecznych w dużej mierze udało się zrealizować państwu polskiemu. Pierwszy program utworzenia marynarki wojennej dla odrodzonej Polski został opracowany już w lipcu 1919 roku przez specjalistów z francuskiej misji morskiej, liczącej kilkaset osób. Przewidywał on nabycie jednego lekkiego krążownika, czterech niszczycieli oraz dwóch okrętów podwodnych. Oczywiście głównym zamiarem misji francuskiej było to, żeby te okręty zostały nabyte we francuskich stoczniach. Ponadto zakładano zakup 6 trałowców o wyporności około 100 ton, każdy z kilkoma małymi okrętami pomocniczymi, a także dwie pływające bazy dla okrętów podwodnych i niszczycieli. Potem plany rozwoju były jeszcze bardziej szalone, ale nie udało ich się zrealizować zasadniczo z prostego powodu. Żeby zamawiać okręty, trzeba mieć za co nimi płacić, a państwo polskie było bardzo biedne. Własnych stoczni nie mieliśmy w tamtym czasie, dlatego też nie mogliśmy myśleć nawet o tym, by produkować, by budować własne okręty klasy, zwłaszcza takie jak choćby torpedowce nawet, czy okręty podwodne już nie mówiąc. Ale inaczej sytuacja się miała, jeżeli chodzi właśnie o flotylę rzeczną. Dlaczego? Już jesienią 1919 roku Wydział Techniczny Departamentu Marynarki Wojennej opracował projekt monitora rzecznego typ A. Okręt na papierze okazywał się bardzo groźny. Polscy inżynierowie próbowali zmieścić na monitorze o długości około 60 metrów dwa działa kalibru 120 mm i cztery karabiny maszynowe lub innego typu karabiny. Z podobną liczbą karabinów maszynowych spotykamy się na naprawdę i uzbrojeniu artyleryjskim na naprawdę już poważnych okrętach morskich. Prowadzono także negocjacje z kilkoma stoczniami zagranicznymi w sprawie budowy tego typu jednostek, ale nie osiągnięto porozumienia. Oczywiście najważniejsze były pieniądze. Państwo polskie było niezwykle biedne i by w ogóle myśleć o zakupie zagranicznym, trzeba było przede wszystkim płacić, no cóż, walutą twardą, krótko mówiąc, najlepiej dolarami.
Jasne więc byłoby myśleć o nowych jednostkach, najlepiej byłoby je budować we własnych stoczniach, czy też prywatnych, czy też państwowych. Tu można było płacić złotówkami, albo jeszcze wcześniej marką polską. Ale to także kosztowało i trzeba było myśleć realistycznie. W związku z tym zaczęto troszkę modyfikować plany, zaczęto zmniejszać uzbrojenie tych jednostek, na przykład do dwóch dział kaliber 88 mm i 5 karabinów maszynowych. A co najważniejsze, zrezygnowano z budowy za granicą. Zlecenie musiało zostać przekazane Stoczni Gdańskiej, Wolnemu Miastu Gdańsk. Zbudowano 4 takie monitory typu B. Warszawianka, Gorodiście, Pińsk i Mozyrz. I tutaj od razu należy wspomnieć o najważniejszym mieście. Musimy udać się na Białoruś, ale na część Białorusi, która kiedyś była częścią Polski. To oczywiście Pińsk. Często myślę, że miłośnicy II wojny światowej słyszeli to określenie Flotylla Pińska. Pińsk to miasto, które obecnie liczy ponad 100 tysięcy mieszkańców, ale najważniejsze w nim nie jest to, ile ma mieszkańców, tylko gdzie leży. A leży nad rzeką Piną i Prypecią. A w samym Pińsku funkcjonuje do dzisiaj po prostu port rzeczny. Te 4 monitory stały się podstawą naszej flotylli rzecznej. Mozyrz został później w roku 23 przemianowany na Toruń. Co prawda nie znaleziono dział 88 mm, ale na okrętach zamontowano po dwie haubice 105 mm model 1914. Projekt także nie do końca został zrealizowany w pełni. Zakładano bowiem opancerzenie grubości 12-14 mm, a zamontowano 10 do 11. Masa zamontowanego sprzętu była o 1,5 do 2 ton wyższa niż zakładano, w wyniku czego oczywiście wzrosło zanurzenie o około 6-9 cm, a prędkość jednostki spadła z 10 do 9 węzłów. I tutaj krótka uwaga. Ktoś mógł powiedzieć, co to ma za znaczenie 6 czy 9 cm. Słuchajcie, na morzu to rzeczywiście nie ma znaczenia, ale w przypadku jednostek rzecznych liczy się dosłownie każdy centymetr. To jest jedna z podstawowych rzeczy, dlatego że rzeki tylko z pozoru wydają się głębokie. Najczęściej jest tam pełno różnych mielizn, łach. Zresztą koryto rzeki bywa bardzo zmienne i właśnie jednym z najważniejszych rzeczy w budowie jednostek flotylli rzecznych było to, by miały one jak najmniejsze zanurzenie i jak największą zdolność do właśnie pokonywania, w cudzysłowie, takiego trudnego terenu. Zresztą wszystkie jednostki były bardzo regularnie w czasie dwudziestolecia międzywojennego modernizowane. Już na samym początku dwie haubice 105 mm zastąpiono dwoma działami 20 mm i jedną haubicą 75 mm. A zamiast wieżyczek karabinów maszynowych po lewej stronie pojawiła się podstawa karabinu maszynowego umożliwiająca ogień do celów powietrznych. Zresztą tych modernizacji było, słuchajcie, wiele. Zmieniano uzbrojenie, zmieniano też ze względu na potrzeby amunicyjne. To była trochę taka wolna amerykanka, w dodatku robiono to własnymi siłami. Jeżeli teraz obserwujemy to, co było na przykład, wiecie, w Iraku, w Afganistanie, kiedy żołnierze sami gdzieś tam dozbrajali swoje <laughs> okręty oczywiście, swoje samochody pancerne i tak dalej, i Humvee, i Honkery, no to wtedy to tak wyglądało, tylko że właśnie flotylli rzecznej. Także ciągle coś przebudowywano, ciągle coś w tych okręcikach zmieniano. Duże zanurzenie monitorów bardzo niepokoiło polskich dowódców. Ograniczało bowiem ilość paliwa i amunicji, jaką można było zabrać na pokład. Dlatego też w latach 1936-38 dospawano do nich takie okucia burtowe, co zmniejszyło zanurzenie z 80 do 64 cm, ale ograniczało prędkość jednostek do niespełna 6 węzłów. W latach 1934-36 monitor Toruń otrzymał zmienione kolejne swoje wyposażenie. Zamiast haubic przeszło na 75 mm uzbrojenie ze 100 mm, a pancerną kabinę zastąpiono pancerną kazamatą, na dachu której zamontowano reflektor, dalmierz i dwie wieżyczki karabinów maszynowych. Także zmieniono opancerzenie na chromoniklowe. Zamiast trzech silników o mocy 60 koni zainstalowano dwa silniki o mocy 100 koni mechanicznych. Zresztą tych modernizacji zaplanowano także na pozostałe trzy monitory. To wszystko działo się na bieżąco, nawet ciężko jest to wszystko sobie określić w jakimś strefie czasowej. Robiono to, co ważne, najczęściej własnymi siłami jakby tych jednostek. Początkowo wszystkie monitory weszły w skład flotylli wiślanej, ale po zajęciu zachodniej Ukrainy i Białorusi przez II Rzeczpospolitą zostały one przeniesione do Pińska. Dlatego właśnie wspominałem o tym mieście i włączone do Pińskiej Flotylli Rzecznej. Kiedy 17 września Armia Czerwona wkroczyła na terytoria wschodniej Polski, czyli zachodniej Białorusi obecnie, flotylla podjęła próbę przekroczenia frontu polsko-niemieckiego, lecz z powodu wysadzenia mostów nie była w stanie przekroczyć kanału Dniepr-Bug do Bugu Zachodniego. W rezultacie nasze okręty zostały zatopione przez własne załogi już w rzekach Prypeci i Piny. W lipcu 1940 roku pod nadzorem specjalistów od artylerii Armii Czerwonej podniesiono monitory kontrolne i przezbrojono je na uzbrojenie artyleryjskie dostosowane do Armii Czerwonej, czyli z dział 75 mm zamontowano działa o kalibrze 76 mm. Po tej operacji rozpoczęła się służba tych monitorów w szeregach Armii Czerwonej. Gorodiszcze stał się Bobrujskiem, Warszawianka Witebskiem, Toruń Winnicą, a Pińsk Żytomierzem. Wszystkie okręty weszły w skład radzieckiej flotylli dnieprowskiej, a następnie pińskiej, dowodzonej przez kapitana pierwszego stopnia Dmitrija Rogaczowa, uczestnika I wojny światowej i wojny domowej. Zasugerował on wzmocnienie obrony przeciwlotniczej monitorów 37 mm działami przeciwlotniczymi, ale nie udało się tego zrobić przed wybuchem wojny. Monitory spotkała wojna, kiedy stacjonowały w Pińsku. Na tle upadku dowództwa frontu zachodniego, na co pozwolił generał armii Pawłow w domniemaniu rosyjskiego dowództwa, działania flotylli były w pełni wystarczające, jeżeli weźmiemy pod uwagę to, co działo się oczywiście na ziemi. 11 lipca 1941 roku monitory Winnica, Witebsk i Żytomierz skutecznie wspierały ogniem kontrataki Armii Czerwonej pod Bobrujskiem. W nocy z 11 na 12 lipca monitor Bobrujsk pod dowództwem starszego porucznika Siemionowa przeszedł wzdłuż rzeki Prypeć na odległość około 30 km na tyły wroga, gdzie ostrzeliwywał nacierające wojska niemieckie. Ale ogólna sytuacja na froncie była krytyczna, co nie mogło także nie mieć wpływu na los. Pierwszym straconym monitorem przez Armię Czerwoną była Winnica. Istnieją różne wersje co do tego, jak to się stało. Według oficjalnej wersji 15 lipca monitor wylądował z oddziałami partyzanckimi w pobliżu wsi Nowa Bielica w rejonie paryczyńskim i udzielił wsparcia ogniowego oddziału. W wyniku ostrzału niemieckiej baterii statek został trafiony 5 razy i osiadł na mieliźnie, po czym został wysadzony w powietrze przez własną załogę. Według wersji alternatywnej, nieoficjalnej, przedstawionej przez zastępcę szefa Wydziału Specjalnego NKWD 21 Armii, pułkownika Agiejenkowa, w raporcie ściśle tajnym nr 415 z 26 lipca 1941 roku, monitor brał udział we wspólnej operacji z partyzantami i 487 Pułkiem Strzeleckim, którego dowódca, major Gonczaruk, ostrzegł dowódcę batalionu Rebiennikowa, że dojdzie do interakcji z okrętami pińskiej flotylli rzecznej. Jednak dowódca batalionu Wysłał baterię podporucznika Łomakina w rejon, gdzie odbywała się operacja i nikt nie ostrzegł go o udziale właśnie monitorów w walkach. Łomakin, widząc wieże monitorów, pomylił je z wieżami niemieckich czołgów i otworzył ogień. Z kolei okręty flotylli pomyliły baterię Łomakina z niemiecką i w odpowiedzi otworzyły również ogień do niej. Doszło więc do wzajemnej wymiany ogniowej między własnymi oddziałami. Widząc niezrozumiałą strzelaninę, do walki wkroczył 487 Pułk i oddział partyzancki Miklaszewicza. Rezultaty tej, w cudzysłowie powiedzmy, bitwy było 5 zabitych, 5 rannych i zatopienie monitora Winnica. Statek został podniesiony w roku 2007, zdjęcie z tego podnoszenia widzicie, i obecnie znajduje się w Swietłogorskim Muzeum Historii Krajoznawstwa. Potem przyszła kolej na Żytomierz i Bobrujsk. Bobrujsk brał udział w walkach w rejonie Dawidogródka i Różawy. No i spójrzmy sobie na mapę. Tutaj mamy rzekę Prypeć, a tutaj mamy Dawidgródek. W tym obszarze operował nasz mały okręt. W nocy 31 sierpnia jednostka została poważnie uszkodzona przez ostrzał czołgów niemieckich w pobliżu wsi Kozarowicze. Okręt osiadł na mieliźnie i po wyczerpaniu całej amunicji został wysadzony w powietrze przez załogę. W 1944 roku statek został podniesiony przez nurków, ale uznano, że jego odbudowa jest niemożliwa, a stary monitor przekazany został na złom. Podobny los spotkał okręt Żytomierz. Udział w bitwach nad Berezyną i pod Bobrujskiem, ciężkie uszkodzenia odniesione przez artylerię wroga w pobliżu wsi Swaromije 31 sierpnia 1941 roku spowodowały, że jednostka została wysadzona w powietrze przez swoją załogę 1 września 1941 roku. Witebsk walczył na tyle skutecznie, że latem 1941 roku Rada Wojskowa Frontu Południowo-Zachodniego nominowała go do odznaczenia Orderem Czerwonego Sztandaru. Ale monitor nie miał czasu, by stać się okrętem Czerwonego Sztandaru. W przeciwieństwie do swoich siostrzanych okręcików zdołał przebić się z tyłów wroga do Kijowa. Zginął jednak tam. W dniach od 16 do 18 września osłaniał rejon przeprawy pod Kijowem. Czyli tutaj, żeby sobie spojrzeć na mapę, jak to wyglądało, jeszcze sobie musimy troszkę oddalić. Tu mamy Kijów, tak, tu mamy Pińsk. Jednostki te płynęły, ojej, tylko na mapka troszkę nadążyła. Przebijały się Prypecią w stronę wschodnią, następnie Jeszcze teraz troszkę oddalę mapkę. Prypeć wpływa do Dniepru. I spośród czterech monitorów udało się to dokonać tylko monitorowi Witebsk. Kiedy 18 września 1941 roku stało się jasne, że nie uda się monitorowi przedrzeć dalej wzdłuż Dniepru, zapadła decyzja o wysadzeniu go w powietrze. Mimo tragicznego losu, jaki spotkał polskie monitory służące w szeregach Armii Czerwonej, to ich udział w tej początkowej fazie odpierania ofensywy niemieckiej należy ocenić jednak pozytywnie. W przeciwieństwie do nas, twórców tych okrętów, Rosjanie wykorzystali te okręty do walki, no i to dosyć skutecznie przez kilka pierwszych miesięcy wojny. Ale to jest ocena oczywiście strony także rosyjskiej, radzieckiej. Natomiast strona niemiecka czy zauważyła ich udział? Tak. Choćby Franz Halder, szef sztabu generalnego, pisał: monitory mają wpływ na naszą ofensywę. Halder siedział w Berlinie. Natomiast bardziej można byłoby powiedzieć, jak opisywali oczywiście niemieccy generałowie na miejscu. W rzeczywistości piechota nadal była w stanie przekroczyć most na Dnieprze i była nawet w stanie posunąć się jeszcze o 30 km na wschód od rzeki. Ale jednostki pancerne nie były w stanie przejść, ponieważ ten ważny most na Dnieprze został zniszczony przez rosyjskie kanonierki i samoloty i płonie. Dlatego pozostajemy na zachodnim brzegu Dniepru i czekamy na dalsze rozkazy, pisał jeden z niemieckich oficerów. No cóż, oczywiście to tylko mały fragment zapewne z tych wydarzeń, które działy się latem 1941 roku. Natomiast chciałem właśnie Wam tę niezwykłą historię przybliżyć, bo myślę, że jest ona zdecydowanie bardzo mało znana. Zresztą tych przykładów wykorzystania polskiego uzbrojenia przez Armię Czerwoną jest więcej. Choćby, no tak na szybko przychodzi mi jedna rzecz. Polskie wyposażenie naszych umocnień, które zresztą miały odpierać atak Armii Czerwonej, niewykorzystanych, a później z demontażu posłużyły do uzbrojenia umocnień radzieckich na granicy z Niemcami. Ale to już zupełnie inna historia. Ja Wam dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego materiału na kanale Analiza Polityczna i zapraszam na kolejne. Cześć!